Takiej informacji. Tymczasem Piotr Żyła, na razie żółte światło zapalił Borek Sedlak. A zatem nasz doświadczony zawodnik szesnastego stycznia skończył trzydzieści cztery lata. Czeka teraz na pozwolenie na skok. No ta grafika z prawej strony pokazuje, że jest wszystko w porządku i jest więc zielone światło. I Piotr Żyła już się odbił z belki, już jest na rozbiegu i już wzbił się w powietrze. Nieźle to wygląda po wyjściu z progu. Złapał trochę noszenia. Ładny skok Piotra Żyły. Brawo, a zatem poradził sobie. Jak tam było z warunkami? Wiatr z tyłu, cztery przecinek sześć dziesiątych metra na sekundę, a on w tych warunkach doleciał do sto trzydziestego siódmego metra. To najdłuższy skok jak na razie tej dzisiejszej pierwszej i być może jedynej serii konkursowej. Noty za styl także niezłe. Pamiętał dzisiaj, aby wykończyć ten skok telemarkiem, <laughs> bo jak przyznał się w piątkowych kwalifikacjach o tym telemarku zapomniał. Teraz osiemnaście, osiemnaście i pół, siedemnaście i pół punktu. Ładnie wykończony skok telemarkiem. Troszeczkę tutaj zachwiane to lądowanie, ale noty będą wysokie w porównaniu do innych zawodników. No i najdłuższy skok dnia, sto trzydzieści siedem metrów. Dodatkowa bonifikata za wiatr osiem i dziewięć dziesiątych punktu, a zatem Piotr Żyła wyprzedzi za, najprawdopodobniej za chwilę Klemensa Murańkę. Dwaj Polacy na czele. Tak jest, sto trzydzieści pięć punktów o siedem i cztery dziesiąte Piotr Żyła przed Klemensem Murańką.
Mamy dublet na czele. Ach, gdyby tak mogło.